Co jest powodem, że to bagienko powstaje? Przede wszystkim zachowania korporacyjne, czyli ukrywanie złych rzeczy i ludzi świeckich, ale także ludzi stojących z boku Kościoła nie razi to, że grzech się pojawia, bo on się pojawia wszędzie, ale to, że ten grzech nie jest w żaden sposób naprawiany, że nie ma tej drogi, które wskazuje nam pięć warunków dobrej spowiedzi, czyli żal za grzechy, wcześniej jeszcze rachunek sumienia, mocne postanowienie poprawy, szczera spowiedź i zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. I w tych wszystkich skandalach, które ostatnio były w Kościele, począwszy od lustracji, czyli od ukrywania prawdy o współpracy niektórych duchownych z komunizmem, poprzez sprawy obecne, czyli pedofilia, także molestowanie młodych ludzi, już dorosłych, ale ludzi, którzy ciągle są wchodzącymi w dorosłe życie. I kilka innych jeszcze spraw powoduje, że brak tego czyszczenia przekształca nawet najpiękniejszą wspólnotę w taką wspólnotę zła. Myślę, że dzisiaj jest bardzo ważne, aby sobie jasno powiedzieć, jakie są wpływy tak zwanej lawendowej mafii, czyli powiązań w grzechu poszczególnych duchownych. Jak to się stało, że ci, którzy molestowali innych, jednak później zostawali nie tylko księżmi, ale biskupami i mieli swoich protektorów. A wszystko jest po to, żeby każdy uczciwy ksiądz, każdy uczciwy biskup był szanowany za to, że jest uczciwy, bo nic tak nie niszczy pracy porządnych księży, jak to, że ukrywa się zło w wypadku jednej czy drugiej osoby. Kluczowym pojęciem w sprawie oczyszczania Kościoła jest nazwanie po imieniu, co to jest homolobby. Oczywiście to jest rzecz specyficzna dla środowiska duchownych. Jak wiemy, są to wyłącznie mężczyźni, nieżonaci, za wyjątkiem obrządków wschodnich.
I w tym środowisku, jak to też opisuje Tomasz Terlikowski, jest nadreprezentacja osób o skłonnościach homoseksualnych. Sam homoseksualizm nie jest oczywiście znakiem równości z pedofilią czy z innymi złymi sprawami. Niemniej papież Benedykt XVI wyraźnie zadekretował, że osoby o skłonnościach homoseksualnych nie mogą być kandydatami do seminariów duchownych, czyli nie mogą przyjmować święceń kapłańskich. Dlaczego? Dlatego, że doświadczenia Kościoła amerykańskiego, ale także Irlandii, Europy Zachodniej, a ostatnio także Polski, pokazują, jak te wzajemne powiązania, ukrywanie zła jest także ukrywaniem tych skandali pedofilii, które są także o charakterze heteroseksualnym. Mówiąc tak bardzo prosto, nie może być państwa w państwie. Nie może być struktur ukrytych, złych, tuszujących w ciele, które zostało założone przez Chrystusa. Trzeba wyraźnie powiedzieć, że wszelkie powiązania w grzechu, powiązania również negatywne o charakterze finansowym czy karier, one niszczą Kościół od wewnątrz. I dlatego w naszej książce są przykłady. To jest sprawa arcybiskupa Juliusza Peca, do tej pory niewyjaśniona. Sprawa Józefa Wesołowskiego, którego byłego arcybiskupa i nuncjusza, którego sam Ojciec Święty usunął ze stanu kapłańskiego, a także wiele innych spraw pokazujących, że zgoda na małe zło to jest zgoda równocześnie na duże zło, bo wcześniej czy później to zło się rozszerza. Mafia lawendowa czy lobby lawendowe nie jest atakiem, broń Boże, w osoby, które mają preferencje homoseksualne, ale jest pokazaniem, że Kościół musi być wolny od tych tajnych, niebezpiecznych powiązań.